Jest ze mną Roles.
Siemanko!
No i mam zamiar zwiedzić ten główny obiekt, magazyny, które są za mną oraz tamten punkt wraz z bunkrami. Zapraszam. Przy pierwszym magazynie będziemy wchodzić.
Mamy drugie nagrywanie.
Idziemy dalej, przeszukując teren.
Dokładnie. Nic ciekawego to ogólnie nie ma, więc po prostu się przejdziemy.
Tutaj byliśmy przed chwilą.
Tutaj tym głównym tak jakby
Tutaj też ślepo, na górze jakaś rura od wentylacji.
korytarzem. O, tutaj jest zasypane wyjście. Adi. Graffiti na ścianach też jest spoko.
Tutaj jest sporo ślepych pomieszczeń. I łączy ich tam... O, tu już nie ma dziury na szyb wentylacyjny. Ciekawe, działa tylko do części obiektu.
Tutaj jest też pomieszczenie.
Tutaj mamy pomieszczenie z jakimiś przejściami. Tutaj mamy otwór z prowizoryczną drabinką murowaną. Niestety wejście po niej by było kłopotliwe. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co mamy tutaj. Reklamóweczki, poza tym nic nie ma. Zobaczymy, co tutaj mamy. Wow, jakieś pale wbite. Zobaczymy, co jest tam w środku. A więc tak wspiąłem się tutaj lekko na drabinkę, ale nic ciekawego tu nie ma. Idziemy dalej. Tutaj większe pomieszczenie.
To jest, tu są hiero, hieroglify jakieś dziwne.
Graficiarze widocznie nie mieli co robić.
Się nudzili. Tam jest fajne graffiti, zobacz jak.
O, no.
W sensie to nie jest chyba graffiti, tylko rysunek, ale fajne. Tak jak w jaskiniach kiedyś malowano.
Tak, dokładnie. Jak kurde w prehistorii. Zrobione graffiti. Że... No dobra, to kierujemy się dalej. A więc dobra, wchodzimy już do głównego budynku atomowej kwatery. Jest, teren jest dość poniszczony. Bywa.
I właśnie, link do Adiego macie w opisie, bo on też tutaj nagrywa.
Do Rolesa również macie link w opisie.
Dokładnie. Więc y, jako pierwszy to pokierujemy się na pierwszy punkt.
Tu mamy piwnice, które potem zobaczymy, zwiedzimy.
Kapsuły C O dwa i mnóstwo kulek. Ze względu na to, że tutaj urządzano sobie strzelanki A S Bo jak widzicie, mnóstwo kulek. Kulki, kulki, kulki.
Teren jest dość zniszczony i zaniedbany. Pełno graffiti.
Jest ten, tak jakby...
Graficiarze chyba bardzo nie lubią airsoftowców.
Jest stelaż, tak jakby, żeby wejść na dach. Ale dziwna sytuacja.
A więc chodzimy sobie dalej po obiekcie. Niestety ta górna część jest bardzo mało atrakcyjna ze względu na bardzo duże zniszczenie. O, coś mi kapnęło przed chwilą przed twarzą. Wszędzie graffiti.
No dobra, tak jak
Ciężko znaleźć kawałek bez pięknego urozmaicenia ścian. Chodzi. Zrobimy sobie Smithfocie.
Siemanko, siemanko.
Tutaj nad wejściem. Tak, nad wejściem do kwatery.
Siemanko.
Chill. Ładne widoczki sobie oglądamy. Spokój, ci, spokój, cisza, nikt nie przechodzi.
No jest pięknie. Słoneczko ładnie świeci.
Jak na razie psów w okolicy nie ma.
Polecam.
Idealnie.
Tutaj jak widzicie, kolega ma identyczną kamerę.
Tak, widzicie to samo?
Wow, odbicie lustrzane.
U, wow! Jak oni to zrobili?
Tylko że ja mam, tylko ja mam kamerę na latarce, a on ma na monopodzie. Więc momencik, tutaj zeszliśmy właśnie z góry. Tu jest wejście.
Już będziemy się kierować do podziemi głównego budynku.
Dokładnie. Więc tutaj ładnie latareczkę sobie załączysz. Ja mam na latarce kamerę i softbox też jest na latarce. Więc sobie odpalimy latarę.
Tu jest korytarz. Idziemy pierw korytarzem, czy pierw na dół?
Tam nic ciekawego nie ma, tam byłem z rokiem.
Dobra.
Pozdrawiam go serdecznie.
Dobra. To wchodzimy niżej. Na razie śmieciowisko.
Dokładnie.
Cegły.
Niestety śmieci.
Ten pokój. To jakby jakieś płytki, czy co to jest gumowe. Na podłodze, oczywiście porozrywane. No i oczywiście piękne graffiti. Tutaj stary Game Boy.
Do, do, do tuneli i do głównej siedziby dowodzenia.
Tuneli. Tutaj mamy schodki wmurowane w ścianę, lecz niestety prowadzą donikąd.
I powiem wam, że jest klimatycznie.
Ciekawie to wygląda. Tutaj lightstick pozostawiony. Ale widać, że już stary.
Tutaj pomieszczenie, które było wzmacniane, tak mi się wydaje, drzwiami. Tak, to były jakieś drzwi pancerne.
No były.
Widać.
Ogólnie to były śluzy. Właśnie, żeby... I czujesz ten zapach?
Czuję.
No to było spalone całe. Więc na filmie tego nie czujecie, tam nic nie ma, nie będę wam wchodził, bez sensu.
Kolejne korytarze.
Ale tam były śluzy i ogólnie cały obiekt został spalony.
Kolejne tu zejście w dół. Na razie sobie zobaczymy dookoła.
Na razie jesteśmy na, na poziomie minus jeden, jeszcze będziemy na minus dwa.
Tutaj puste pokoje. O, tu wygląda ciekawie.
Tu uważaj pod nogi. Znajdujemy się właśnie na głównej sali jakby dowodzenia. Tu i te ważne osobistości tutaj zarządzały, jak tutaj mają funkcjonować w czasie tej wojny atomowej.
Bardzo ładnie wygląda białe graffiti zrobione na czarnym tle.
Ale niestety tutaj sobie szataniści to zrobili.
W latarce bardzo ładnie się odbija.
Więc ja założę to.
I wszystko ładnie widać. Więc kierujemy się dalej. Tutaj jest dziura. Lecz przejście jest zasypane. Nie ma możliwości przejścia.
Tutaj są tak jakby te spody od silników. Tutaj w tym pomieszczeniu najprawdopodobniej było całe jakby serce całej budowli, czyli napędzanie, silniki, ogrzewanie.
Roz... Tutaj ciekawy obrazek przedstawiający jakiegoś pana.
Wszystko tutaj praktycznie było. Zgaś, bo będzie taka kulka światła, a ja mam softbox. To zgaś u siebie.
Jeżeli ktoś rozpoznaje, to prosimy o napisanie w komentarzu, kogo przedstawia
Fotografia albo tam wydrukowane.
wycinka dokładnie. Więc
Aha, i chciałem wam jeszcze pokazać, że my się znajdujemy teraz na minus dwa, tak? Na minus dwa. I ciekawostką jest to, że to nie tylko tutaj były minus dwa piętra, tylko teoretycznie minus sześć. Chodź, patrz. Weź stań tu, gdzie ja teraz stoję, ja stanę tu i nagrywaj tutaj, patrz, tu, to, to nagrywaj. I zobaczcie. Widzicie? Tam jest zalane. A gdyby nie to, to tutaj jest drabina na dół. Właściwie to część drabiny.
dokładnie są pozostałości. Niestety nie uda nam się zwiedzić oryginalnego wymiaru obiektu.
I szalik.
Dobra, wyszliśmy już z podziemi stacji meteorologicznej. Zwiedzimy teraz stację meteorologiczną. Więc tutaj są garaże. Wydaje mi się, że to są garaże, jakieś pojazdy.
Idziemy zobaczyć dalej, jak to będzie wyglądać.
Zobacz, szalik ktoś zostawił.
O!
Z napisem Polska, ojczyzna.
Ciekawe.
Ale zasada urbexu mówi, że się nie zabiera, więc zostawiamy. I z, y, ten, kto zgubił, jeżeli ogląda, proszę bardzo, leży na miejscu, my go nie zabieramy.
Cały czas jest.
Tylko go przełożyłem, bo był na drabinie, na której będziemy zaraz wchodzić.
Tam słychać jakieś osoby w lesie.
No są.
A więc kierujemy się na górę. A więc tak, już weszliśmy na górę stacji meteorologicznej. Jak zobaczycie w filmie u, u Rolesa, niestety wejście trochę utrudnione, ale daliśmy radę. Wy na też spokojnie powinniście dać radę. Miejscówka wygląda bardzo fajnie. Dookoła las, cisza, słychać ćwierkające ptaki. Bardzo ładnie.